Ojczyzna to kraj dzieciństwa, miejsce urodzenia. To jest ta mała, najbliższa ojczyzna.
Być może gdzie indziej są ziemie piękniejsze i noce gwiaździstsze, i ranki jaśniejsze.
Miasto, miasteczko, wieś, ulica, dom, podwórko, pierwsza miłość,
Być może bujniejsza, zieleńsza jest zieleń i ptaki w gałęziach śpiewają weselej.
las na horyzoncie, groby.
Być może gdzie indziej, lecz sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek Mazowsza.
W dzieciństwie poznaje się kwiaty, zioła, zboża,
Są zmierzchy na fiordach i cienie piramid, i zorze polarne, i sen pod palmami, stubarwne motyle, baśniowe ogrody i drzewa w ogrodach cudownej urody.
zwierzęta, pola, łąki, słowa, owoce. Ojczyzna się śmieje. Na początku ojczyzna jest blisko, na wyciągnięcie ręki.
Być może gdzie indziej, lecz sercu jest droższa piosenka nad Wisłą i piasek
Dopiero później rośnie,
Mazowsza.
krwawi, boli.